Jego Loksana idzie do bazy. Kuba i Daniamin odprowadzają Z spojrzeniem przyglądają się oko. Sam się leczę. I sam jesteś tu klienty! Nienawidzę cię! widzę cię. Cię. cię! Na masę. Cześć. Alech, to naprawdę ty? Słuchaj, jak się czujesz? Zrozumiałeś, że nie możesz, żeby ze mnie żyć. Słuchaj, Roxana. Miałam właśnie pałac słów, kiedy zadzwoniłeś. żeby myślę, że to znasz. Alech, jesteś po przeznaczeni. Odezwij się, jesteś tam, halo. Oni, tylko by co? żyć, kobiet. Zakładając, że zgodziłabym się tobie pomóc. No, właśnie, bo ja już mam nawet pomóc. Wystarczy, że jak się ujemy. I uzna wtedy, że jesteś podłem, gdy nończy mi sama zerwie. Dokładnie. Genialny, co? Nie. Masz jakiś inny pomysł? dobrze. było. ktoś krzyczy. Słuchaj. a może Cię w Nie wiem, co w tobie widziałem. To była jakaś moja pomyłka. P e naprawdę? Jesteś gówniarzem, Malek. A mnie podobają się prawdziwi mężczyźni.